Drogi słuchaczu, zastanawiało cię kiedyś, co się stanie, kiedy ktoś kocha swoją budkę z kebabem tak mocno, że aż w niej umrze? Nie? A to nie dziwne. W końcu mówimy o kebabie. Złotym placuszku, w którym mięso, warzywa i aromatyczny sos tańczą ze sobą, by nam, konsumentom, dać smakowe uniesienia. Są one tak wybitne, że ślinka sama cieknie, a mózg wariuje. Wracając jednak do naszej historii, dziś przedstawię Ci kebab u Kulsona, którego założyciel, Kulson, zmarł właśnie w tej budce, w tajemniczo gastronomicznych okolicznościach. Schedę po nim przyjął młody chłopak o przezwisku Kapusznikow, który z powodu nie za wysokich zarobków i słabej sytuacji na rynku mieszkaniowym musiał mieszkać w starym kamperze po dziadku, który stał dosłownie obok budki z kebabem, która znajdowała się na brzegu parkingu jednego z lokalnych supermarketów. Ten pseudolokal był wyjątkowy, ponieważ nawiedzał go duch właściciela, czyli Kulsona. Zawsze mówił, że gdy śmierć po niego przyszła, postanowił, że nawet ona nie odbierze mu jego ukochanego kebaba. I od tamtej pory jego dusza go zamieszkuje i kroi mięso. Like, subskrypcja, komentarz i zaczynajmy, bo rollo samo się nie skręci. Dzień dobry. Gdy naszego kepsa zjadasz, na tronie gładko siadasz. Nie wierzę, że nawet po śmierci każe mi to mówić, pomyślał Kapusznikow. He, dobre ten, dobre kurde. Poproszę średniego z wołowiną i ten, bez pomidora, bo mam kurde uczulenie ten. Wow, gość to serio kupił? Teraz wymuszony uśmiech i polecieć klasykiem. A jaki sos dla pana? Piękny, słoneczny dzień. Kebab u Kulsona jak zwykle rozpoczął działać o godzinie 11. Ruch jak zwykle. Krew z dupy.
Kasa klasycznie. Zarobek minimalny. Przy wejściu do marketu kręci się jakaś dziwna, tajemnicza postać, której pracownicy nie zauważają, bo co mają sobie dupę zawracać. No ten, wiadomo, wasz specjał. Niski, chudy mężczyzna wytarł nos w kołnierz koszulki z napisem Party Animal. Czyli średni bez pomidora, wołowina z kulsosem, tak? No a jak tak, jak nie, kurde ten? Czy może na odwrót? Ja podejdę tylko do marketu. Za 10 minut jestem. Pasi ten? W tle słychać charakterystyczny dźwięk krojonego mięsa, a jego aromat penetrował nozdrza wszystkich w zasięgu 2 metrów. Oczywiście, za 10 minut dopieszczony kebabik specjalnie dla pana będzie już gotowy. 20 złotych. Mężczyzna dał pieniądze i odszedł od budki. Kapusznikow spojrzał na ducha Kulsona, który akurat skończył kroić mięso. Z przyczyn oczywistych, odkąd dawny właściciel zmarł, musieli przełożyć grille pionowe tak, by ludzie nie widzieli mięsa. W końcu sanepid czyha za rogiem, a przymknięcie oka na samo krojące się mięso kosztuje więcej niż 5 stówek. Duch grubszego mężczyzny z łysą głową i brodą, masując się po brzuchu, powiedział: No widzisz, młody, pierwszy klient dnia, już godzinę po otwarciu, to chyba rekord w tym roku. Masz tu mięsko i zawiń mu placuszka. A, no i kod do lodówy z sosem dziś to 05385. I raz, raz. Czuję, że to będzie dobry dzień. Młody chłopak przewrócił oczami i wpisał hasło do małej lodówki znajdującej się pod ladą. Ty wiesz, że to jest przesada z tym sosem, prawda? Duch oburzył się. Kapusznikow, co ty wiesz o tym biznesie? Co ty wiesz? Każdy by chciał dostać w swoje łapska recepturę na to sosiwo. Ale nie na mojej warcie. Poświęciłem życie po śmierci, by strzec tej receptury. A ty mi mówisz, że przesadzam, obsmarkany młokosie. Uderzył mocno w blat, a jego ręka przez niego przeleciała. Cholera, widzisz, tak mnie zdenerwowałeś, że się przenikający stałem. Zrozum, Kapusznikow, że po ten sos ludzie tu przychodzą, bo nigdzie indziej go nie dostaną. Na pewno nie przychodzą po mięso, bo to już jest na progu ważności.
Kulson, <laughs> data ważności była do wczoraj. Zawinął gotowego kebaba i zapakował go w folię aluminiową. No i co? Może i przekroczyło próg daty ważności, ale dalej jest na progu. A to po której stronie, za czy przed, to mniejsza. Dobrze podgrzejesz, to i tydzień po terminie zjedzą. Wiem, bo tak robiłem. Kiedyś to było, teraz już jest mniej. Mówiąc to, patrzył na obracające się mięso w romantyczno-nostalgiczny sposób. Po chwili z transu wyrwały go słowa spanikowanego Kapusznikowa. Cholera, cholera, jesteśmy w dupie. Kulson, jesteśmy w dupie. I to po same łokcie. Spokój, młody, kurde faja. O co chodzi? Chłopak wskazał na dwóch mężczyzn. Jeden z nich był duży i szeroki, jak dwudrzwiowa szafa. Drugi zaś był niski i dość chudy. No może lekko koszulka z napisem MŁA opinała się na brzuszku. Ale po tym poznasz prawdziwego smakosza. Po opiętej koszuleczce na oponce. Widzisz tych dwóch, co tam stoją i nagrywają kamerą jeden drugiego? Kapusznikow dyskretnie wskazał na nich palcem. Kulson wydłubał kozę z nosa. <laughs> Duchośpik. <laughs> I po uformowaniu z niej kulki pstryknął nią w sufit. <laughs> Kolejna do kolekcji. A co ty tam mówiłeś, Kapusznikow? Otrząśnij się, to jest sytuacja kryzysowa. Próbował nim potrząsnąć, jednak przeleciał przez niego i rękami dotknął gorącego mięsa. Zaczął głośno krzyczeć, wyzywać i podskakiwać, co delikatnie zwróciło uwagę wcześniej wspomnianych mężczyzn. Chłopak przez zaciśnięte zęby powiedział: To są youtuberzy, najpopularniejsi, jeśli chodzi o jedzenie kebabów. To oni decydują, jakie mięso je się na mieście. Ten duży to dziubas, a drugi to kierowniczunio. Tydzień temu testowali kebab w Kanadzie. Rozumiesz? Kanadzie. Ty pewnie nawet nie wiesz, gdzie to jest. Zaczął płukać ręce w zimnej wodzie, pod lekko zardzewiałym kranem. Kanada, sranada. Co mnie obchodzą jacyś Meksykanie? A ci youtuberzy to pewnie będą chcieli kebab za darmo, co? Ale takie rzeczy nie w moim kebabie. Tutaj każdy płaci.
Wiem, nawet mi każesz płacić, mimo że tu pracuję. Spojrzał na niego pretensjonalnie. Każdy to każdy, bez dyskusji. No i co z tymi youtuberami? Jak nie chcą za darmo, to co się przejmujesz, młody? Przecież jak oni to zjedzą, to nas tak obsmarują, że następnych klientów zobaczymy dopiero, jak na świecie zapanuje globalny głód. Chociaż może i nawet ludzie wtedy będą woleli jeść robale. Albo trawę radioaktywną, nie wiem. Kulson spojrzał na niego i przeniknął przez ścianę, by podsłuchać, o czym rozmawiają. Kapusznikow był jedyną osobą, która mogła go widzieć, więc nie przejmował się, że jego sekret zostanie odkryty. Jednocześnie panicznie zaczął wyrzucać wszystkie przedwczorajsze warzywa, zamieniając je na te z wczoraj. Nagle usłyszał głos Kulsona. Ja ci dam, baranie! Chamski kebab, do którego nie mam żadnych oczekiwań? Takiego kepsa ci młody ukręci, że oboje się posracie. Nie wiem, czy ze szczęścia, ale się posracie. Wleciał wściekły przez ścianę kebaba. Idą tu. Co robić, Kulson? Co robić? Proste. Daj im więcej mięsa. Zrobimy im takie ciężkie działo, że za tę cenę będą musieli powiedzieć, że jest najlepszy w okolicy. To nie zadziała, powiedział nerwowo, sprawdzając w telefonie, czy dobrze wygląda. W końcu będzie sławnym sprzedawcą kebaba. A raczej tak tylko myślał. Duch wytrącił mu telefon z ręki, a ten wpadł do kubełka kulsosu. Ej, czemu to zrobiłeś, chamie? Przestań się pindrzyć, Kapusznikow, i mi powiedz, czemu mój pomysł ci nie pasuje. Chłopak zanurkował ręką aż po samo dno, by wyciągnąć swój telefon. Bo pewnie dzisiaj wyślą młapana. Mła co? Kapusznikow zaczął wycierać telefon ręcznikiem papierowym, jednocześnie modląc się pod nosem, by telefon działał. No po prostu wysyłają swojego kolegę, nikt nie wie, jak wygląda, nie wiadomo, kiedy przyjdzie. Jest jak widmo sprawiedliwej gramatury.
Zamawia kebaba i potem porównują, czy dostali to samo. Żeby nam to uszło na sucho, musielibyśmy cały dzień robić takie petardy. A na to nas nie stać. Fakt. Mięsa ma starczyć do końca tygodnia. Zasrani youtuberzy. W tym momencie dwóch mężczyzn podeszło do okienka. Siema, my tutaj tak przyszliśmy, bo wiecie, nagrywamy i my jesteśmy... Wiem, kim jesteście. Głos mu lekko drgał. A hasełko na przywitanie, młody? Nie, powiedział po cichu. Młody. Co tam mówisz? Zapytał kierowniczunio. Zażenowany chłopak, postawiony między młotem a dyszącym mu na kark Kulsonem, wymusił uśmiech na twarzy i powiedział: Gdy naszego kepsa zjadasz, na tronie gładko siadasz. Okej, to super. Widać było, że lekko zszokowało ich i jednocześnie zażenowało takie przywitanie. Nie wiedzieli za bardzo, co na to odpowiedzieć. No, ciekawe przywitanko, ciekawe, powiedział z lekkim dystansem kierowniczunio. To dla nas niezmiennie będzie mieszana mięso i mieszana sos. Średni. A może dużą? Zasugerował Dziubas. No to dużą. I w ogóle to czemu nie macie wystawionego mięsa? Bo byśmy tu pokazali do kamery. Kulson zaczął kroić mięso. Cieniutko, tak jak tylko umiał. Czyli półgrubo. A Kapusznikow zakłopotany wymyślał na poczekaniu jakąś wymówkę. Przepraszam, możesz powtórzyć, bo już słabiej słyszę przez tę golarkę. <laughs> Zaśmiał się drętwo, próbując kupić trochę więcej czasu na myślenie. Czemu mięsa nie pokazujecie? Bo byśmy widzom pokazali. No bo ten... No, było nam tam podłączyć gaz, znaczy no, było łatwiej podłączyć gaz, tak. Znaczy no tak mówił poprzedni właściciel. No bo no biznes nie idzie, znaczy idzie, ale nie aż tak. Nie, że <laughs> ludzie nie przychodzą, ale taka zmiana to dużo, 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 dużo pieniędzy. A ja no... Spojrzał w stronę swojego kampera.
Ty w tym mieszkasz? Zapytał Dziubas. No tak, władze marketu mi pozwoliły tu stać, a ja w zamian robię im kebaby za pół ceny. Cholerne sknerusy, powinni ci dać to za free, odezwał się Kulson. Odruchowo Kapusznikow odwrócił się w jego stronę, ale szybko wrócił wzrokiem na klientów. Tylko jakbyście mogli tę część o mieszkaniu tu wyciąć, to byłbym wdzięczny. Jasne, bratku. Dobra, bo my cię zagadujemy, a głodna jesteśmy, ni? Ile to będzie? Kierowniczunio wyciągnął portfel. 28. I tak w ogóle wiem, że to łamie waszą tradycję, ale polecam Kulsos. Jedyny w swoim rodzaju. Nie pożałujecie. Tajemna receptura i te sprawy. Co myślisz, Dziubas? Dziubas wzruszył ramionami. No dobra, niech będzie. No to super, zaraz będzie gotowe. Mężczyźni odeszli na bok i mówili coś do kamery. W tym czasie Kulson i Kapusznikow naradzali się, jak zrobić tak, by kebab wątpliwej jakości w parę minut zamienić w kulinarne arcydzieło. Kapusznikow, na pewno opcja z większą ilością dodatków odpada? Duch zaczął szukać po szafkach, czy nie ostała się może jakaś przyprawa. Nie, nie ostała się. No co ty? Zaraz się skapną i będzie, że pod kamerę robimy. Może powiedzieć, że coś się zepsuło i nie możemy dzisiaj im dać kepsa? Hm? Nie mów tak. To jest kebab z dumą i honorem. Nie będziemy udawać miernot, byleby nas jakieś patałachy nie wyśmiały w internecie. Podczas gdy cały dramat rozgrywał się w budce z czerwonym napisem wykonanym z taśmy klejącej, mówiącym U Kulsona, przy wejściu z supermarketu chudy łysol z kozią bródką stał z lornetką i obserwował. Na białej polówce miał napis Ekstra kebab. Po chwili półżywy zespół miał już plan działania. Kapusznikow, muszę przyznać, masz czasem łeb. Może nawet mniej niż czasem, bo jakbyś miał go częściej, to byś nie żył w kamperze przy kebabie. <laughs> Ha, ha, ha. Poklepał go w plecy, a Dziubas z kierowniczuniem podeszli pod okienko.
O, idealnie się składa. Wasze zamówienie jest już gotowe. Proszę bardzo i oczywiście smacznego. Dzięki, mordeczko. Mamy nadzieję, że będzie smacznie. Dziubas wziął kebaba i odeszli. Oj, oby było smacznie, pomyślał Kapusznikow i skierował wzrok na ducha, który podjada ścięte mięso. Serio, Kulson? Serio? No co, stary nawyk, nic nie poradzę. Podobno zmienić się można tylko za życia, więc na mnie za późno. I już mówiliśmy, że masz mi mówić szefie. Po pierwsze, nie żyjesz, więc nie jesteś moim szefem. Po drugie, przecież to mięso przez ciebie przelatuje i potem to ja je muszę sprzątać. I zanim cokolwiek powiesz, nie, nie dam go klientowi. No i dlatego nigdy nie dorobisz się więcej niż ten przegniły kamper. Bo marnujesz dobry towar, chłopcze, co jest podstawowym grzechem tego biznesu. Nie wiedzieli, że dalej są uważnie obserwowani. Otóż Ekstra Kebab to największa sieciówka kebabowa w regionie. Wygryźli z rynku takie kebaby jak kekebab, co do pity oraz krowi placek. Ryszard, bo tak miał na imię obserwujący ich pracownik, za zadanie ma wykraść tajną recepturę na Kulsos. Pracownik sieciówki poszedł do youtuberów i zapytał: Siemanko mordeczki, co tam, jak tam, wiecie co, bo ja to ogólnie nigdy nie jadłem tego kebaba i chciałbym tego, ich mega ekstra sosu spróbować, wiecie? Wiecie co jest pięć, nie? Spojrzeli na niego jak na obłąkanego. No to stare, tam jest buda, idź i se kup. Ale wiecie, krucho z kasą i no jakbyście mi mogli... Wyciągnął szklaną fiolkę i pipetę. Jakbyście mi mogli tak trochę użyczyć, wiecie, jak luzak luzakowi, co nie? To by było G. Położył rękę na barku kierowniczunia, którą Dziubas szybko zdjął. Stary, jakby nie mamy nic do ciebie, ale musimy iść. Siema. Od razu poszli schować się do auta. Nie no, totalny luz, mordunie, pozdro 900. Jakim cudem nie zadziałała na nich moja młodzieżowa gadka? Pewnie są za bardzo zbumerowani.
Pomyślał pracownik Ekstra Kebab. Jednocześnie dwóch youtuberów spojrzało na siebie i w tym samym czasie powiedziała: Co za creep. No jakiś kebabowy chelupiarz, czy co? Powiedział Dziubas i wspólnie wrócili do nagrywania. No dobra, pora zobaczyć, czy ta kula od Kulsona jest zjadliwa, czy wadliwa. Kierowniczunio wgryzł się w kebaba. Oczy otworzyły mu się szeroko, a na jego twarzy pojawił się dziwny grymas. Bez słowa podał kebaba Dziubasowi. Ten zdziwiony, o co chodzi jego przyjacielowi, ugryzł kebab. Jego twarz równie dziwnie się wykrzywiła i powiedział: To jest koniec tej części Kebab z duchem w środku. Następny odcinek pojawi się w środę o godzinie 17. Przypominam jeszcze raz o lajku, subskrypcji, komentarzu. No i co? Wyruszmy razem w tę kebabową podróż. Mówił dla Was Johnny Montana.